Bardzo serdecznie witam Was w pierwszy dzień czerwca. Dzisiaj w codziennym dzieleniu dzielę się z Wami cytatem z zakończenia Ewangelii, mianowicie: oddajcie cesarzowi to, co należy do cesarza, a Bogu to, co należy do Boga. Z 12 rozdziału Ewangelii Marka. Otrzymuję takie powiadomienia od mojej księgowej. Jeżeli Moniko oglądasz ten filmik, to bardzo serdecznie Cię pozdrawiam. Otrzymuję takie powiadomienia, że składka ZUS jest do zapłaty, że podatek w tym miesiącu wynosi tyle i tyle i trzeba go zapłacić do 20 dnia miesiąca. I to już jest tak jakby wiem, że z końcem miesiąca przyjdzie takie powiadomienie na przykład. I ręczę Wam, że zapłacę. I każdego miesiąca wywiązuję się z tego. I tak sobie myślę w kontekście dzisiejszej Ewangelii, że gdybym tak miał takiego mentora, takiego kogoś, kto by pilnował tego, żebym się wywiązywał z rzeczy boskich, no to rzeczywiście może byłoby łatwiej. Zobaczcie, że my, gdy chodzi o sprawy ludzkie, jeżeli wiemy, że wiąże się z czymś, na przykład jakaś konsekwencja, to jesteśmy w stanie, nie wiem, stanąć na rzęsach przysłowiowo i zrobić to, bo wiemy, że będzie przykro. Ale jeżeli mamy jakieś sprawy boskie, to, co należy do Boga, to albo się ociągamy, albo twierdzimy, że no dobrze, to może później, Pan Bóg tak od razu nas pewnie nie skrzyczy. Zobaczcie, jakie to jest podejście, jak my traktujemy Pana Boga. Jak traktujemy nasze zobowiązania w stosunku do Pana Boga. Przyjmujesz Jezusa w Komunii Świętej, przyjmujesz też Go w swojej modlitwie jako Pana i Zbawiciela, Ale jeżeli ten twój Pan i Zbawiciel czegoś od ciebie żąda, to się ociągasz. Święty Hieronim nam bardzo fajnie podpowiada, komentując dzisiejszą Ewangelię, że mamy chętniej oddawać Bogu to, co boskie, niż to, co cesarskie cesarzowi. Oczywiście nie mówi, żeby nie płacić podatków, ale mówi, że chętniej oddawajcie, ponieważ macie wdrukowany obraz Boga w sobie, nie obraz cesarza. Nie cesarza obraz masz w sercu, ale obraz Boży, bo jesteś stworzony, stworzona na obraz i podobieństwo Boże. Niech to moje rozważanie, to dzielenie, ta Ewangelia przede wszystkim dzisiejsza, czy ten cytat z świętego Hieronima będzie dla nas, ta myśl świętego Hieronima będzie dla nas takim rachunkiem sumienia i refleksją, jak traktuję Pana Boga. Czy jako dodatek, nie daj Boże, czy traktuję Go po prostu jako podstawę podstaw. Dzisiejszym aktem strzelistym niech będzie taki refren piosenki religijnej, dziecięcej. Niebo jest w sercu mym. Mam Boga w sercu. Mam wdrukowany obraz Boży w siebie, w moje serce. A w komentarzu napiszcie, podzielcie się, jeżeli chcecie, co wymaga w Twoim konkretnym przypadku oddania Bogu. Co może jest, czy jest jakaś taka sprawa, którą trudno jest Ci Bogu oddać, albo której się ociągasz. Niech to będzie taki pierwszy krok, wpisanie w tym komentarzu tego właśnie, co jest takie trudne, do tego, by zmierzyć się z tym. No i życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia i wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka, bo każdy z nas jest dzieckiem Bożym. Dobrego dnia.